Witajcie, drodzy obywatele. Dzisiaj najświeższe wiadomości. Po raz pierwszy zdecydowaliśmy się na odkrycie nowych ziem, ale tak daleko, jak to tylko możliwe. Tym razem naszym celem jest kosmos. Witam wszystkich. To ja właśnie jestem kapitanem statku, który wyrusza w kosmos. Razem z całą moją rodziną nie możemy już się doczekać tej wyprawy i ruszymy wszyscy razem tylko po to, aby relacjonować Wam wszystko, co dokładnie się tam będzie działo. Brawa dla naszej pierwszej rodziny, która jako pierwsza sprawdzi, co się dzieje w kosmosie. Będą nam o wszystkim opowiadać, zdawać relacje na bieżąco i będziemy mogli obserwować, jak przebiega tamtejsze życie. To możecie ruszać w drogę, ale najpierw pokażcie nam się wszyscy. Poznajcie jako pierwszą Phoebe, która jest mamą Milesa, a także Loretty. I ona właśnie zostanie naszym kapitanem statku. Tu jest Miles jako młodszy syn, a także starsza od niego Loretta. No i na koniec zostaje nam Leo. To powodzenia w kosmosie. Teraz wszystko zależy od Was. Dobrze, rodzinko, to możecie się przygotować do drogi. Nic się nie bójcie, ja będę tu nad wszystkim panować. To odlatujemy! Uhuhu! Kosmos już na nas czeka! To lądujemy! Trzymajcie się mocno, zaraz będziemy na pierwszej naszej odkrytej ziemi. Mamo, mamo, czy to na pewno jest dobra planeta? Mieliśmy właśnie tutaj wylądować, wiesz, jakoś nic tu nie widać. Zupełnie tu jest pusto i właściwie to tylko sama dziwna trawa, takie jakieś krzaki tu bardziej rosną. Gdzie jest nasz dom? Chyba nie zostaniemy tu na długo, co? Bo miały być fajne przygody, a na razie to tu nic nie ma. Spokojnie, Miles, nie denerwuj się tak. To dopiero pierwsza ziemia, na której wylądowaliśmy. Musisz chwilkę jeszcze poczekać. Przecież przed nami tyle miejsc do odkrycia. Przestań narzekać już tak od razu na samym początku. Zaraz zobaczymy, co tu można spotkać. To prawda, Miles. Twoja mama ma rację. Lepiej jej posłuchaj, a zobaczysz, że wszystko dobrze się skończy. Chyba nie chcemy tutaj żadnych katastrof na samym początku, co nie? No dobrze, to teraz zobacz tylko, gdzie poszła twoja siostra. I zaraz sprawdzimy, co się kryje na tym nieznanym lądzie. No dobrze, dobrze, tylko przecież zapytałem, okej, no. Zaraz jej poszukam. Loretta, gdzie ty jesteś? Loretta! Miles, wołałeś mnie?
O, tutaj jesteś. Jejcia, wy jeszcze stoicie w tym samym miejscu? Naprawdę? Nie interesuje cię, co jest tam za rogiem? Wiesz, widziałam jakieś niesamowite zwierzęta. Musicie to zobaczyć. Są takie troszkę zmutowane. W ogóle nie wyglądają jak te na naszej planecie. Naprawdę, chodźcie zobaczyć. Co ty mówisz, Loretta? Nie wierzę. Na pewno nie ma żadnego zmutowanego zwierzaka. Przecież tu naprawdę nic nie ma. Dokładnie widzę, że jest tylko trawa. Na pewno coś wymyślasz. Ja tam w takie rzeczy nie wierzę. Ale Miles, poczekaj. Może Loretta naprawdę ma rację. Przecież nie możemy tego od razu wykluczyć. Dopiero co przyszła i tak powiedziała. My staliśmy tutaj, a ona na chwilkę zniknęła. Może akurat spotkała takie zwierzę. Chodź, sprawdzimy, co tak naprawdę znalazła twoja siostra. Może to jakieś dziwne odłamki skalne, albo taka po prostu ziemia, która będzie zmieniać kolor. Nigdy nic nie wiadomo. W kosmosie wszystko się może zdarzyć. No chodź, Miles, chodź. Och, no dobrze, mamo, już idę. O, spójrzcie, właśnie o tym zwierzaku wam mówiłam. Dokładnie o nim, widzicie? Jest taki jakiś inny. Nie widziałam nigdy takiego wielkiego stwora na naszej planecie, a ten to jakiś olbrzym. Mamo, kto to jest? Ojejka, rzeczywiście, to przecież biedronka, ale nadzwyczaj duża. Takiej wielkiej biedronki nigdy w życiu nie widziałam. Loretta, jako pierwsza znalazłaś największą biedronkę na świecie. Nigdy nie widziałam większej, a ta jest taka śliczna. Tylko spójrz, ona chyba gdzieś ucieka. Loretta, patrz, ona ucieka. O nie, mamo, nie mogę jej złapać, ona jest za szybka. Gaston? Gaston, tutaj jesteś. Jak ty daleko odleciałeś? Gaston, nieładnie tak daleko uciekać. Nawet nie masz pojęcia, jak długo musiałam ciebie szukać. Bardzo, ale to bardzo długo. Na szczęście już się znalazłeś. To możemy wracać. Mamo! Mamo, zobacz! Zobacz, to przecież księżniczka Holly. Ale co ona tu robi w kosmosie? Czy nie powinna być, no wiesz, bardziej na ziemi? Gaston, jak to dobrze, że wreszcie ciebie znalazłam. Teraz to obiecaj mi, że już nie będziesz nigdy tak daleko uciekał. No i możemy wracać już do Bena. Na pewno bardzo się stęsknił. No chodź, chodź Gaston, wracamy do domu.